Siema widzowie, jak widzicie, jadę gruzem razem w konwoju z Robertem przy pięknym akompaniamencie akordeonowych hitów. Dlaczego jadę gruzem? Ponieważ mamy wyjazd na tor i jedziemy do Białegostoku. Zobaczcie, już mamy zimę, jest 23 listopada dzisiaj. Znaczy, no zimy jeszcze w sumie nie ma, ale no jest zimowa aura. No i co, już mamy w sumie, nie wiem, z 50 km. Wstałem dzisiaj o 4 rano, więc jestem po 4 godzinach snu. No ale jak jakaś energolka się strzeli, będzie ok. Nie byliśmy nigdy na tamtym torze. Jakaś kontrola ma być techniczna, mamy nadzieję, że nas <laughs> puszczą w ogóle tam, bo już mamy wszystko opłacone. No i cóż, no jesteśmy w trasie, widzimy się na miejscu, zapraszam do oglądania. Jak?
Jak z tymi zimówkami robimy?
Nie wiem właśnie. No ja mam letnie z przodu, to kicha <laughs> będzie. Trzeba by tyle...
To weź ty naprzód zimówki i daj mu te zimówki naprzód.
No dobra. A no.
A tył to tam chuj.
Bo myśleliśmy, że będzie sucho, a jest kicha. Jest zimowo. Czyli będzie wolno. Ale w sumie też z jednej strony spoko.
Po zachód?
Jest trochę ludzi.
Nie było.
Fajnie.
Trzeba te koła ze strony zmienić, bo...
No, zakładamy naprzód zimówki. Takie coś. Nie wiadomo, który to rok. Ale zakładamy, nie ma nic innego do wyboru. A więc jestem po kilku przejazdach, miałem awarię. To co ostatnio, czyli spadł mi ten wąż. Pożyczyłem drugą opaskę, mocno ścisnąłem, bo tam moja też taka słaba była. No i teraz już nie powinno spaść, odpowietrzyłem. Robert tam na pierwszym miejscu czeka.
Wrócił na bazę. Robercik zmienia półoś, bo mu pękła i to ta druga, którą wymienialiśmy, której nie wymienialiśmy. Jest jeszcze dużo czasu, bo do 15:30 jeździmy. Jest jakaś 13 czy wcześniej?
Która jest?
Nie wiem właśnie, zaraz zobaczę. 12, o człowieku, to jeszcze masz dużo czasu, żeby to zrobić, no i żeby też wrócić do domu normalnie, bo półoś mamy. U mnie na razie wszystko jest w porządku. Czasami tam jak wylecę z trasy, to się uderzy progami, ale na razie nic się nie dzieje, oprócz tego węża głupiego. Więc no, działamy pomalutku i wracamy do gry. Jest trofeum Robertowe. Tutaj pierdyknęło. Zaraz wkładamy nową. O kurde. Kurwa, mi się został, ale kurwa sunął, ale.
No i tutaj 2,5 kółka było. Przyjeżdżałem. Fajnie było teraz. Jedno kółko naprawdę mi ładnie
Wyszło praktycznie cały tor połączony. Więc jest git, ale mówię, mieszane warunki są i jest różnie. Ciekawy jestem, jak to wygląda to nagranie z tego miejsca. Aha! Ziomale, luks. Raport sytuacyjny, bo ja teraz jak już zjechałem, to trochę mi się dymiło, ale po prostu trochę było za dużo płynu, jak tam nalewałem i tam sobie uchodzi koreczkiem, więc wszystko jest ok. I teraz zaraz jadę drugą rundę, ale nie ma na razie kto mnie nagrywać z zewnątrz, więc i to kółeczko nie będzie nagrane. Lecę, zobaczymy, czy nic się nie rozpadnie. Na razie wąż nie spadł, jest dobrze, temperatura 96, stabilnie, więc gitara. Czekamy teraz na przejazd.
Folguj, folguj. Pięknie! Ale walina to była!
Tak wolno, co?
Dajesz, dajesz, jeszcze, jeszcze, jeszcze! Klepany, teraz klepany, klepany! Jeszcze, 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 jeszcze! Stój, bez gazu, bez gazu. O, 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 o! Folguj, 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 folguj.
A więc proszę Państwa, jesteśmy na powrocie. Aktualnie no wracamy, auta jeżdżą, działają. Powinny jeszcze dojechać te 200 km do domu. Przynajmniej mam <laughs> taką nadzieję. Coś tam się udało nagrać, posklejałem sobie trochę telefonem, trochę GoPro. No ja miałem tylko problem z tym przewodem, no ale teraz już są dwie. Może po prostu wymienię ten przewód albo zostaną te dwie opaski jak są. No Robert tam miał półoś, to grubszą robotę, ale w sumie wcześniej luzowaliśmy tą nakrętkę główną od tej półosi w domu, no to teraz łatwo było ją odkręcić, tylko ten wał trzeba tam było leżeć, a dzisiaj zimno, bo około 2 stopnie było. No i co? No u mnie te hamulce coś tam się przegrzewają i blokują się, więc później, na początku nie, ale później łapy już musiałem mniej używać. No ogólnie fajny tor. Trzeba było trochę uważać, żeby tam nie wypadać za bardzo z trasy, bo łączenie asfaltu z ziemią po prostu były takie dziury, no bo jak ktoś wypadł, to w ziemię wywalał, oni tam nie porównali tego. No i tak to wyglądało. Tor porównując do Słomczyna, No całkiem inny, bo ten jest głównie taki pod drift. Umówmy się, zakręty, praktycznie jeden zakręt za zakrętem. Aura na torze też była dzisiaj bardzo zmienna, bo były momenty, gdzie był lód, gdzie był śnieg, raz było mokro, raz było sucho. Ciężko było czasami to było przewidzieć. No, ale z jednej strony to dobrze, zawsze jakieś nowe skille wpadły. W tym filmie będzie na tyle. Dzięki za oglądanie, siema.